Run away till you see them no more. Playing with your heart on the edge of a knife. Find a place near the open shore. Tell me what you're doing with the rest of your life.
<laughs> Teraz już nie widać nic. Hola, buenos dias. Witam Was w Barcelonie. Rok, właściwie prawie rok po mojej ostatniej wizycie i publikacji mojego pierwszego filmu na kanale. Dzisiaj nie będziemy chodzić moimi szlakami, bo już to widzieliście, zresztą ten film był lekko chyba przegadany. Dziś w skrócie chciałbym Wam pokazać kilka miejsc takich mniej znanych, które są często pomijane przez turystów, ponieważ po prostu nie mamy na nie czasu, bo się rzucamy na te wszystkie tutaj zabytki i tak dalej, i tak dalej. A poza tym chciałem zobaczyć, jak dzisiaj wygląda tutaj sytuacja. A sytuacja jest no, trochę podobna do zeszłorocznej, bo nadal nosimy maski i są ograniczenia, chociaż to się już zmienia, bo od 8 maja kończy się stan alarmowy i wszystkie lokale, na przykład restauracje, bary będą mogły być otwarte dłużej niż tylko do 17, jak jest teraz. Hotele będą otwarte w większej ilości, bo teraz to tylko ze 30%. No i życie wraca do normy. Jest ładna pogoda, ale zaraz dzisiaj ma padać, więc będę się spieszył. A chcę dzisiaj wjechać na górę Tibidabo i stamtąd zobaczyć piękną, jedną z najładniejszych panoram Barcelony. No i cóż, idziemy w miasto. Tym razem pokażę Wam miejsca, których prawdopodobnie nie znacie albo nie mieliście czasu ich zobaczyć. Oto mój subiektywny ranking.
Tibidabo to najwyższe wzgórze w Barcelonie. To też dotarcie na szczyt zajmuje trochę czasu. Możecie wybrać albo turystyczną trasę kolejką Tibidabo Funicular, albo najtańszą opcję z dwiema przesiadkami, jak to mówią po angielsku, from the bus to the bus to the bus. Tylko tu zamieniamy je na SKM-kę, a potem na kolejkę szynową, taką lokalną gubałówkę, która zabiera nas prawie na górę. Ostatni odcinek możecie pokonać spacerem, tylko będzie to co najmniej półgodzinny spacer pod górę, albo podjechać minibusem. A wszystko to na jednym bilecie miejskim, pod warunkiem, że kupiliście kartę na przykład taką 10-przejazdową. Wtedy system policzy Wam za bilet w jedną stronę. Ja wybieram jednak autobus. Napięcie sięga po prostu zenitu, bo z jednej strony odsłaniają się oszałamiające widoki, ale z drugiej widzę nadciągającą gigantyczną chmurę. No i teraz kto będzie pierwszy? Ona czy ja? No to już wiecie. Za nami przepiękny widok na Barcelonę. Naprawdę nie mogę się nadziwić, jakie to miasto jest piękne, jak pięknie wygląda z góry. Mogę sobie tylko właściwie wyobrazić, jak ono wygląda z góry. Całe szczęście, że nakręciłem to ciut niżej i trochę wcześniej, bo <laughs> teraz <laughs> już nie widać nic. O zdjęciu z Barceloną w tle mogę raczej zapomnieć, ale z drugiej strony miejsce okazuje się magiczne i trochę nawet przerażające. Pojawiająca się i znikająca we mgle postać Chrystusa z kościoła Najświętszego Serca spogląda na nieczynne, opuszczone, wesołe miasteczko. No, dzisiaj nie bardzo wesołe. Wszystko to sprawia wrażenie niczym z horroru, że zaraz po prostu coś się stanie i przypomina mi jednocześnie, że miasto ma też mroczną stronę, znaną jako Barcelona Noir. Napisano zresztą o tym książkę. Chyba jednak wrócę do miasta.
Spacery po Barcelonie są bardzo fajne, bo idąc sobie na przykład po parku, można natrafić na bardzo ciekawe tło za swoimi plecami znienacka. Widzicie tutaj Sagradę Familię? Tuż obok znajduje się fantastyczna inna budowla, o której mało kto wie. Ten nietypowy budynek za moimi plecami to barcelońska Plaza de Toros, czyli arena corridy. Dzisiaj jest to muzeum, ponieważ jak wiemy w 2011 roku zakazano w Hiszpanii organizowania corridy i od tego czasu właściciel budynku wyremontował go i mieści się tutaj takie małe lokalne muzeum corridy oraz udostępniono to miejsce zwiedzającym. Dzisiaj niestety jest zamknięta, więc nie możemy zobaczyć od środka, ale myślę, że jest to kwestia zamknięcia w ogóle obiektów w czasie pandemii. Być może już się niedługo otworzy, czeka na lepsze czasy, ale chciałem powiedzieć, że w ogóle to miejsce jest otwarte, ponieważ tutaj organizuje się koncerty. Widziałem na plakacie, że kilka dni temu był ostatni koncert i następne planowane są na kolejne tygodnie, ponieważ to miejsce ma świetną akustykę i idealnie nadaje się na tego typu imprezy. Barcelona ma też sporo nowoczesnej architektury, a oto przykład. Torre Agbar to najbardziej znany chyba biurowiec w mieście, zaprojektowany przez francuskiego architekta Jeana Nouvela i wzorowany jest, tu cytat, na fallicznym kształcie góry Montserrat i wyglądzie tryskającego gejzera. Okej. Jak nie trudno się domyślić, ze względu na swój kształt właśnie, Barcelończycy mają na niego bardzo wiele określeń. Zwał jak zwał, ale na zdjęciach wychodzi idealnie.
Barcelona i jej wyjątkowy układ urbanistyczny to już atrakcja sama w sobie. Sławna geometryczna zabudowa dzielnicy Eixample od lat fascynuje, ale też wzbudza kontrowersje. Jej znakiem rozpoznawczym są kwadratowe kamienice ze ściętymi narożnikami i wielkimi balkonami. Jest jednak jeden budynek, na którego balkonach znalazło się miejsce dla 26 zasłużonych dla miasta postaci świata kultury. Z tą tylko różnicą, że balkony są malowane. Ten ogromny mural powstał w 1992 roku w ramach projektu odnowy i renowacji kamienic i nazywa się właśnie Balcons de Barcelona. Pamiętacie w zeszłym roku to miejsce? Jak byłem tutaj przy Placu Katedralnym i było zupełnie, zupełnie pusto. Dzisiaj, jak widać, życie wraca do normy. Jakiś tutaj rynek staroci jest, trochę ludzi. Zresztą tutaj niedawno była jakaś demonstracja, bo jest 1 maja. Tam market Mercado de Santa Catarina, który serdecznie polecam, bo jest to super miejsce. Widać, że życie powoli wraca na swoje tory. Tuż obok Placu Katedralnego znajduje się bardzo ciekawe miejsce, a jest to złożony z 1000 kafelków, na których widnieją zdjęcia różnych osób, wielki mural, który się nazywa Kiss Wall.
Czy wiecie, że Barcelończycy mają swój łuk triumfalny? Mają. Proszę bardzo. Łuk triumfalny zbudowany w 1888 roku, łatwo zapamiętać, na wystawę światową, która była organizowana wtedy w Barcelonie. Wysokość łuku to 30 metrów i położony jest na takim wielkim placu i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tak wygląda lockdown w Barcelonie, zwłaszcza dzisiaj, kiedy jest święto. Wszyscy na ulicach, wszyscy na ulicach. Knajpy właśnie się zamknęły, bo jest po 17, więc kto zdążył, to wziął żarcie, picie na wynos i tutaj jest jedna wielka impreza. A to jest łuk triumfalny. Tuż obok znajduje się również piękny XIX-wieczny Park de la Ciutadella, na pewno wart odwiedzenia. To prawdziwa oaza spokoju w sercu miasta. Najładniejszą budowlą parku jest fontanna Kaskada, ale znajdziecie tam też wiele innych klasycystycznych budynków, małe jezioro, a nawet zoo. Dziś niestety zamknięte. Tutaj panuje jedna wielka impreza. Grupki, muzyka, alkohol. Można? Można. Dzielnica El Raval to jest miejsce po prawej stronie od Rambli, gdybyście szli z góry od Plaza de Catalunya, w lewo na historyczną Barri Gòtic, a w prawo właśnie El Raval. No, ta dzielnica jest bardzo multikulti i kiedyś o średnio dobrej renomie, natomiast ostatnio dużo tutaj się zmieniło. No, nadal jest multikulti i taka troszkę zapyziała, ale bardzo się zrobiła modna w związku z tym, że jest tutaj dużo bardzo fajnych i tańszych restauracji niż na Rambli w tej części gotyckiej i po prostu miejsce się zrobiło trendy.
El Raval to miszmasz wszystkiego. Kiedyś to była dzielnica chińska, aktualnie ponad połowa mieszkańców to imigranci ze wszystkich stron świata. Dawniej cieszyła się fatalną sławą ze względu na prostytucję i przestępczość, a dziś zyskuje miano dzielnicy artystycznej. To właśnie tu stoi sławny Kot z Raval, rzeźba Fernando Botero. A propos Botero, znam pewną toaletę w pewnej restauracji, która wymalowana jest postaciami tego kolumbijskiego artysty, a miejsce to znajduje się w Krakowie. Może ktoś z Was również je zna. Wąskimi i mrocznymi uliczkami dojdziemy do targowiska Sant Antoni. To kolejne miejsce po La Boqueria na Rambli i Mercado de Santa Catarina obok katedry, które w pięknym budynku żyje własnym handlowym życiem. Na tych, co przyjdą tu wcześniej niż ja, czekają stragany pełne hiszpańskich przysmaków i jedyna w swym rodzaju okazja pohandlowania z lokalesami. Nieco dalej, po drugiej stronie ulicy Parallel, wchodzimy do dzielnicy Poble Sec. Podczas gdy turyści szaleją w centrum, tu spotykają się i jedzą Barcelończycy. Niezliczona ilość nietuzinkowych barów, restauracji, a przy okazji odrobina spokoju w otoczeniu eleganckiej architektury sprawia, że miejsce stało się modne i w dzień, i w nocy. Wzgórze Montjuic, a za mną panorama Barcelony. Troszkę tutaj zasłaniają drzewa, ale mimo wszystko moim zdaniem warto wejść na zamek, bo jesteśmy właśnie na zamku Castell de Montjuic. Zwłaszcza że w niedzielę wejście jest za darmo. Jest tutaj fajna taka duża platforma i można rozkoszować się widokami praktycznie na każdą stronę Barcelony. Nawet widać lotnisko i lądujące i startujące samoloty.
Jest tu także ogromny cmentarz, o którym opowiadałem Wam w poprzednim filmie, gdzie Pedro Almodóvar kręcił sceny pogrzebu Rosy granej przez Penelope Cruz w filmie Wszystko o mojej matce. Wzgórze Montjuic, jesteśmy po drugiej stronie na terenach olimpijskich. Stadion Olimpijski gościł Olimpiadę w Barcelonie w 1992 roku i był miejscem zarówno ceremonii otwarcia, jak i zamknięcia igrzysk, a także zawodów lekkoatletycznych. Wybudowany w latach 1927-29, później kilkakrotnie przebudowywany, ale zachował swoją piękną fasadę. Swoją funkcję pełni do dziś. No oprócz stadionu mamy tutaj także halę sportową Świętego Jana i fantastyczną wieżę, która również jest zegarem słonecznym, więc zaraz zobaczymy, którą mamy popołudniową barcelońską godzinę. Ja nie wiem, jak ten zegar działa, obszedłem <laughs> całą tą wieżę. Może ktoś mi oświeci jakoś. Nie, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Słońce świeci prosto w twarz, nic nie widzę, ale to jest właśnie przykład tego, że po południu można tutaj spędzić bardzo fajnie czas właśnie w słoneczku. Wczoraj byliśmy o tutaj, dokładnie tu, a dziś jesteśmy w miejscu z panoramą, nareszcie!
Panorama Barcelony, podejście drugie. Wczoraj się nie udało, ale dzisiaj już jest ładna pogoda i nie mogłem sobie podarować. Jesteśmy na szczycie góry Turo de la Rovira. To jest 262 metry nad poziomem morza. No i co najmniej połowę z tego to trzeba się wspiąć po stromych schodach, ale jest to świetny trening dla tych, którzy zjedzą za dużo churros na hiszpańskie śniadanie. Tutaj u góry są bunkry, czyli pozostałości fortyfikacji militarnych, które jeszcze były wykorzystywane podczas wojny domowej. Aktualnie jest to najlepszy punkt widokowy w Barcelonie. Miasto widać z każdej strony. Można sobie zrobić mnóstwo zdjęć, panoramy, timelapsy i tak dalej. No ja mam zamiar dzisiaj z tego skorzystać. Na pewno jest to miejsce warte, żeby się wspiąć i żeby odwiedzić, jeśli nie chcecie spędzać czasu tylko i wyłącznie na Rambli. Możecie zapytać, dlaczego Tibidabo znalazło się na ostatnim miejscu? Zapewniam, tylko i wyłącznie ze względu na beznadziejną pogodę i kompletny brak widoczności. Ale mogę się założyć, że widoki są stamtąd równie spektakularne. Zresztą mam zamiar to sprawdzić następnym razem. A tymczasem misja pod tytułem W poszukiwaniu straconej panoramy zakończona sukcesem. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za kolejną wspólną podróż. Mam nadzieję, że podobały Wam się miejsca, które Wam pokazałem. Miejsca takie mniej typowe, mniej turystyczne, więc następnym razem, jak będziecie odwiedzać Barcelonę, to już będziecie wiedzieć, że nie tylko Gaudi, nie tylko Rambla, nie tylko morze, ale również są inne fajne szlaki i miejsca, które warto odwiedzić. I jeszcze na koniec taka prośba, subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki, jeżeli Wam się podoba, udostępniajcie, bo to bardzo, bardzo pomaga, a mi będzie bardzo miło. Więc do zobaczenia, do następnego razu, a za mną po raz ostatni w popołudniowym słońcu Barcelona.